O, jak fajnie, no widzę tam kotuszkę. Przecież. No jak byk. Widzę tam kotuszkę, no przecież muszę tam jechać. Idzie jakiś pan. I ja jadę. To znaczy już idę. Idę do kotuszki małej. Poznać się z nią. Spójrzcie. Czy ona tu mieszka? Nigdy tu nie byłem. Jest tu kotuszka jakaś, patrzcie. Pod klatką. Stoi kotusia. Jeszcze mnie nie zna. Ale za chwilkę się dowie, kim jestem. Ach. Mój rower stoi. Kotusia. Cześć, kotusia. Co to jest za miejsce? Tu hulajnogi siedzą. Piękna? Musisz pozwolić kotu, żeby sam do ciebie przyszedł. I? Akceptuje czy nie? Akceptuje czy nie? No troszkę się boi, ale nie gryzie, nie gryzie, nie syczy. Kochaniutka. Masz tu jakąś miseczkę? To ci damy jedzonko, co? Gdzie masz miseczkę? Ale śliczna kotka. Spójrzcie, jaka śliczna. Śliczniutka, nie bój się. Chodź. No chodź. Jedzonko by ci dać, co? Patrzcie, jaka piękna. Jaka ostrożna, jaka piękna. Udało się. Znaleźliśmy kotkę. Pod tym długim blokiem. No, jest to kawałek ode mnie. Team Chaos. Team Chaos. O! Mają 3 kotki w domu. Patrzcie, co ludzie robią. 3 kotki w domu. I piękne maskotki. Piękne maskotki leżą wszędzie. WD-40, zaraz sobie psiknę. O, ma miseczki. Są miseczki. I jest domek. Wszystko niby zastawione. O, a ona próbuje się dobrać do mojego roweru. Zaraz ci dam jedzonko, kochanie, bo mam. Tak się składa, że mam. I będziesz jadła. Szybciutko chodź do swojego nowego przyjaciela. Patrzcie, jaka piękna kotusia. Jaka piękna kotusia. Nowy przyjaciel da ci jeść. Malutka, jak kuleczka się zachowujesz, co? Chodź ci jedzonko dam, kochanie, chodź. Tu masz miseczkę, chodź. Tu jest miseczka. Ci wyciągnę tą miseczkę, ci dam jedzonko, nie bój się. Chodź, kochana. Tu troszkę tak brudno, jeszcze przetrzemy to, dobrze? Poczekasz? Poczekasz? Kitusia? Proszę, kochanie. Proszę, kochanie.
Poznaliśmy dzisiaj taką kotkę. Będzie hitem na kanale, bo jest cudowna. Ale była głodna, co? Malutka. Patrzcie, jak fajnie. I nikt nam nie przeszkadza. Pozwolę sobie psiknąć, jeśli tu coś będzie. O, coś tam jest. Dobra. Pożyczę sobie. Kitusia. Za to, że nakarmiłem wam kota, psiknę sobie WD-40 na łańcuch. Kotusia. Kotusia. Kotuśka. I je. Smacznego, kochanie. Fajnie, że cię znalazłem, malutka. Ciekawe, jak teraz Team Chaos tutaj mieszka. Kotka jest z Team Chaos. Kochaniutka jak je. Pokażę wam ją z góry. Zobaczymy ją z góry, jej wzorek na pleckach. Ładna, co? Kolorowa. Taka piękna trikolorka. O jak je, o jak je. Cały sosik wylizała. Smakuje im ten sosik bardzo. <laughs> Wygląda, jakby wylizywała sam sosik. Śmieszne. Malutka. Chciałbym ją jeszcze pogłaskać, muszę więc poczekać. Odleciały. Kitusia, jeszcze jesz? O! Teraz wody idzie się chyba napić, patrzcie. No. Ma trudności z napiciem się wody. Chodź, ja ci pomogę. O, ona chce się napić wody. Troszkę masz brudną tą wodę, co? Może by jej przelać do czegoś czystszego. Co? Misiulka? No chodź, moje kochanie piękne, już zjadłaś prawie. Miseczki ci, jak mogłem, to wyczyściłem i tu jedzonko. Hello. Jak możemy, to jedzonko tutaj ci dajemy. <laughs> No, jak je. Śmiesznie. Patrzcie, co ona robi. Wolała z tej miseczki sobie to wyjąć. No, niech sobie radzi jak chce, kochana.
Ale jej smakuje, co? Kitusia? Kitusia piękna. Ale pałaszuje śmiesznie. <clears throat> Mięsko sobie je. Śmiesznie. Kituśka. Ptaszki, ptaszki, a kotuszka tutaj sobie... O, już zjadła prawie. Smakowało ci? Maluśka, smakowało ci? Przyjdź tu, się daj pogłaskać troszkę. O, jeszcze znalazła mięsko. Bardzo mi się podoba ta kotka. Wszystko ładnie zjada. Wszystko ładnie zjada, już szuka. Szuka więcej. <laughs> Moja kochana, moja kochana. O, za ogonek można ją chwycić. O, z tej strony jest, zobaczcie jaka ładna. Łapkę jaką ma czarną, białą. Jedną czarną, jedną <laughs> białą. Śmiesznie wygląda. Ale ona jest pomieszana śmiesznie. To rudy kot z czarno-białym chyba, co? Jak myślicie? Rudy kot z czarno-białym. Fajnie by wyglądał tylko rudy z czarnym. Nie aż tak zmieszany jak... Fajnie by wyglądała ona, jakby nie miała białego też, nie? A nie byłaby tak bardzo pomieszana. Nie byłaby brązowa, tylko by była i ruda, i czarna, ale bez białego. To by był piękny kotuś też, ale to nie znaczy, że ona nie jest piękna. Z tym czarnym noskiem swoim pięknym. Nazywam ją Czarny Nosek. Czarny Nosku! Ej, Czarny Nosku! <laughs> Ale ona lubi jeść. Ale ona lubi jeść, patrzcie. Czarny Nosku. Też bym coś zjadł, w brzuchu mi burczy. Czarny Nosku. Czarny Nosku, patrzcie. Nie odpuści. Tam już zostało coś, za czym ona nie przepada. Że ona nie zje do końca tego. Strzeliło mi coś spod buta. O, idzie do nas czarny nosek. Idzie do nas czarny nosek, nasz piękny. Nasz piękny czarny nosek, ale nie lubi się tak dotykać. I tak przyspiesza kroku, jak się zbliżamy. Czarny nosek. Nasza piękna. Czarnonoska piękna. Najadłaś się? Nawet pogłaskać się nie chcesz dać teraz. Co? Kitusia?